Wczytałam twoje wpisy na Instagramie i komentarze, które tam się znajdują. No i jeden z nich był taki: dlaczego ty jeszcze nie jesteś Miss Polski?
Kurczę, a czy do Miss Polski trzeba mieć wzrost? Właśnie też nie wiem. Nie, no ja raczej się zajmuję innymi rzeczami. Nigdy nie mówię nie, takie konkursy też są fajne, ale chyba na razie bym się wolała skupić na rzeczach, którymi się teraz zajmuję, bo teraz naprawdę dużo się dzieje, bo i nowy serial mi wskoczył. Mam jeszcze dwa ze sobą stare seriale, Dance, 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 więc no, czasu mi brakuje trochę. Tak jakby ktoś mi 5 godzin więcej dał, to bym po rękach całowała.
Ale słuchaj, właśnie w tym programie Dance, Dance, Dance jest i Paulina Krupińska, i Marcelina Zawadzka, więc może to właśnie piękny kobiety.
W programie Dance, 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 tak. Piękny team w ogóle mamy. Ja sama nie wiem tak naprawdę, kto, nawet nie chcę typować, kto może zwyciężyć, bo też jest ogromna siła w tej grupie. Jak właśnie przychodzimy do siebie na treningi podglądać, jak komu idzie, to tak naprawdę poziom jest naprawdę wysoki i też sama jestem ciekawa, jak to będzie.